Można powiedzieć, że mieszkańcy osiedla położonego pomiędzy ulicą Sybiraków a księdza Andrukiewicza złapali Pana Boga za nogi. Takiej lokalizacji nie ma ani jedna dzielnica w Białymstoku. Od wschodu granicę stanowi rezerwat Las Bagno, od zachodu osiedle graniczy z rzeką Dolistówką, a od południa z ogródkami działkowymi i czyściutkim jak kryształ ciekiem wodnym bijącym wprost z lasu Bagno. Żyć, nie umierać. Co prawda na terenie samej dzielnicy zieleni prawie nie ma. Tak się konstruuje współczesne osiedla mieszkaniowe po to, aby jak najwięcej upchać tu ludzi. No ale wokół tej zieleni rzeczywiście nie brak. Ale jak ta zieleń wygląda? Ze smutkiem muszę stwierdzić, że jest to najbrudniejsze osiedle w całym Białymstoku. Wodne cieki zawalone śmieciami, butelkami i czym popadnie, a mogły być wizytówką całego miasta. Ale nie są. To znakomite miejsce do obalania flaszek i wyprowadzania psów bez obowiązku sprzątania po nich. Czy mieszkańcy tej części miasta nie zechcieliby tego bajzlu posprzątać, wytyczyć ścieżki, postawić ławki, stworzyć prawdziwy raj na swojej ziemi? Bo niewiele jest w mieście tak kapitalnych miejsc. A dzikie śmietniska zaczynają się wprost 50 metrów od samego kościoła i kilka metrów dosłownie od stojących samochodów na parkingach. Czy ludzie tego nie widzą? Spytałem się jednej dziewczyny, skąd taki syf, a ona, to nie ja, to oni, i pokazała palcem. Takie myślenie jest dzisiaj powszechne, bo moja chata z kraja. A może mieszkańcy tego osiedla się zorganizują, skrzykną i posprzątają ten bajzel. Chętnie się w to włączę i ściągnę posiłki ze skorup i z pieczurek. Niestety śmieciarska hołota wdziera się już do naszego lasu Bagno.